Nam się pokazać. A, o, tu na rowerze jest z nami pan Piotr, witamy. Witamy bardzo serdecznie. Jest z nami również pani Ania Hałas, naczelnik Wydziału Funduszy Europejskich. To też między innymi dzięki Ani te realizacje, środki na realizację mogły się zostać pozyskane. W imieniu organizatorów dzisiejszego wydarzenia witam również bardzo, bardzo serdecznie współorganizatorów, czyli witam pana Pawła Mosura, prezesa Ośrodka Sportu i Rekreacji. Witam bardzo serdecznie pana Tomasza Smagłowskiego, wicedyrektora Strzegomskiego Centrum Kultury. Podziękujmy im, trochę się napracowali, pracownicy też, dziękujemy pięknie. Witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich przedstawicieli służb mundurowych, stowarzyszeń, związków i organizacji różnego rodzaju, przedstawicieli inwestycji i zakładów pracy. Witamy bardzo pięknie, ale bardzo, bardzo serdecznie witamy przedstawicieli mediów, bo dzięki Wam nasze dzisiejsze uroczyste otwarcie Dolnośląskiego Rowerowego Parku Umiejętności w Strzegomiu zostanie rozesłane na cały świat. Witam Państwa bardzo serdecznie. Kochani, o zabranie głosu poproszę gospodarzy dzisiejszej uroczystości. Na scenę zapraszam burmistrza Strzegomia, pana Krzysztofa Kalinowskiego.
Dzień dobry Państwu, Szanowni Państwo. Za chwilę otworzymy Rowerowy Park Umiejętności Strzegomski, Rowerowy Park Umiejętności. Nie trzeba chyba nikomu mówić, że jest to jedna z najważniejszych i najlepszych inwestycji, jakie ostatnich lat. To miejsce ma naprawdę ogromny potencjał. Niedawno wyremontowany tuż obok Fort Guy. Teraz Rowerowy Park Umiejętności. Myślę, że już wkrótce będziemy mogli także cieszyć się wyremontowaną wieżą, która jest tutaj za mną, i tarasem widokowym, który będzie na jej zwieńczeniu. Drodzy Państwo, Park Umiejętności już funkcjonuje od jakiegoś czasu, ale tak jak powiedziałem, dzisiaj otwieramy go uroczyście. Jest to jeden z najnowocześniejszych tego typu obiektów, nie tylko na Dolnym Śląsku, ale i w Polsce. Tu warto, myślę, przypomnieć, że udało się tę inwestycję zrealizować dzięki dofinansowaniu Urzędu Marszałkowskiego oraz Ministerstwa Sportu w ramach programu Sportowa Polska. Drodzy Państwo, To, co jest też istotne, to to, że park będzie służył zarówno młodym strzegomianom, jak i mieszkańcom nie tylko całej gminy, ale także tym osobom, które tutaj przyjeżdżają, bo codziennie, uwierzcie mi Państwo, codziennie widać tutaj samochody z rejestracjami z całej niemalże Polski. Któregoś dnia tutaj zapytałem jedną osobę, bo widziałem, że wysiada z samochodu z rzeszowskimi, na rzeszowskich numerach. Zapytałem, jak tutaj się znalazła. Okazało się, że specjalnie przyjechała tutaj spróbować tych sił, bo jeszcze nie jeździła na tym torze, a jest pasjonatem właśnie takiej jazdy na rowerze. I myślę, że to naprawdę dobrze rokuje na przyszłość. Możemy naprawdę z tego miejsca uczynić coś, co będzie służyło nie tylko mieszkańcom, ale będzie przyciągało także turystów z całego kraju, a może i nawet z zagranicy. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za obecność. Dziękuję przede wszystkim naszym tutaj miłośnikom spędzania wolnego czasu na rowerze, ale dziękuję także tym wszystkim osobom, które przyczyniły się do powstania tego miejsca. Dziękuję pomysłodawcom, dziękuję tym osobom, które pozyskiwały fundusze na stworzenie tego miejsca. Dziękuję wykonawcom, osobom zatrudnionym w urzędzie, które dozorowały też pracę, pracę wykonawcy. Drodzy Państwo, cieszmy się, mamy świetną pogodę. Myślę, że dzisiaj wiele z osób będzie mogło skorzystać, a i w przyszłości na pewno to miejsce, mam nadzieję, że będzie tętniło życiem. Pomyślimy zresztą o tym, żeby organizować tutaj jakieś duże kolarskie imprezy.
Bardzo dziękujemy, panie burmistrzu. A ja na scenę zapraszam bardzo serdecznie przewodniczącego Rady Miejskiej w Strzegomiu, pana Zbigniewa Suchytę, burmistrza Strzegomia poprzedniej kadencji. Cieszymy się niezmiernie, że władze samorządowe tak wspólnie ze sobą współpracują dla dobra mieszkańców. Panie przewodniczący, zapraszam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa, witam wszystkich gości, rowerzystów. No, proszę Państwa, krótka historia. To niespełna rok budowy tej pięknej trasy rowerowej. Wspaniała inicjatywa Ministerstwa Sportu i Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego, bo to przecież dzięki nim powstał ten tor umiejętności, bo rowerowych, bo dotacje są niesamowite, po jednej trzeciej dołożyliśmy, a koszt to milion złotych. Ale zrodziło się to z pomysłu właśnie i ministerstwa, i marszałka, i byłem na szkoleniu i dzwoni do mnie zastępca, wtedy Tomek Marczak, i mówi, z Anią rozmawialiśmy, bo jest taki pomysł, żeby pozyskać pieniądze, tylko gdzie? No i pomysły były. Dziś z tego się cieszymy, że w tak pięknym miejscu jesteśmy tutaj. Piękna realizacja, wykonawcy super, zresztą też specjaliści w tym temacie. I tym dwóm osobom bardzo serdecznie dziękuję, ale także Marcinowi Głodowi z Wydziału Inwestycji, pani naczelnik Kasi Cioruń, za to, że to dzieło mogło się zrealizować i już dziś oficjalnie będzie pan burmistrz otwierał. Bardzo serdecznie dziękuję za to, że jesteście.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, w imieniu parlamentarzystów bardzo serdecznie zapraszam o zabranie głosu panią Agnieszkę Kołacz-Leszczyńską, senatora R P. Pani senator, witamy pięknie.
Dziękuję bardzo. Panie burmistrzu, wszyscy wyjątkowi goście dzisiejszego wydarzenia, według godności i honorów, ale przede wszystkim mieszkańcy Strzegomia i grupa cyklistów, która właściwie czeka już, żeby już więcej nic nie mówić, bo przy okazji sportowych wydarzeń my najmniej powinniśmy mówić, a powinniśmy ruszać się i przecinać wstęgi, żebyście Państwo już mogli realizować swoje pasje. Szanowni Państwo, ja pozwolę sobie w moim imieniu, ale również w imieniu pani poseł Izabeli Katarzyny Mrzygłockiej pogratulować tego miejsca, bo to jest w dzisiejszym społeczeństwie wymagania i nasze pragnienia to już nie są zwykłe ścieżki rowerowe, to już nie są miejsca, którym się jeździ dookoła, tylko to są rzeczywiście takie miejsca jak to. Ja powiem, że jestem absolutnie zachwycona, nawet widokiem tego wszystkiego. W innych miejscach musimy budować wieże, żeby mieć piękne widoki, a Państwo po prostu macie to tutaj i tylko wysiłkiem wielu osób zorganizowane miejsce, będziecie mogli spędzać Państwo tutaj czas. Życzę wyjątkowych chwil właśnie, nie tylko na rowerach, ale myślę, że to będzie miejsce dla wszystkich, nie tylko mieszkańców Strzegomia, bo ja niestety poniosę tę wieść już dalej w inne miejsca, więc spodziewajcie się Państwo tutaj gości z różnych miejsc. Spędzajcie wyjątkowo czas, bezpiecznie, cieszcie się wspólnymi spotkaniami, niech to będzie jedno z ważniejszych miejsc właśnie wspólnych spotkań. Dobrego czasu, jeszcze raz gratulacje dla wszystkich, którzy wymarzyli, zrealizowali, a dzisiaj są, by otworzyć i cieszyć się razem z Państwem. Wszystkiego dobrego jeszcze raz.